Cześć, witajcie. Z racji tego, że prosiliście nas o udostępnienie tego autka, zrobiliśmy wyjątek i osprzedajemy nasze prywatne auto, które mieliśmy w kolekcji aut nie do sprzedania. To jest Range Rover Classic V osiem trzy i pół litra, dwudrzwiowy. Auto zostało sprowadzone ze Szwecji, więc jest to auto z rynku europejskiego z osiemdziesiątego piątego roku produkcji. Auto w stu procentach oryginalne. Mamy tutaj autentyczne wnętrze, co jest nie lada gratką, ponieważ w tych samochodach zawsze wnętrze wymaga niestety kompleksowej naprawy. Tutaj mamy oryginalną tapicerkę z osiemdziesiątego piątego roku. Auto przeszło kompleksową renowację, tak zwaną off-frame restoration, co oznacza, że zostało zdjęte nadwozie, rama, nadwozie zostało wypiaskowane, szereg nowych części, polibuszy, amortyzatory, sprężyny, gumy, uszczelki. To wszystko zostało zastosowane nowiutkie, dzięki czemu osiągnęliśmy tak piękny efekt, jak widzicie na tym właśnie filmie. Auto absolutnie bezwypadkowe, co potwierdzają szwedzkie